Radni Prawa i Sprawiedliwości chcą wnieść poprawkę do krajowego budżetu. Chodzi o kwotę dwudziestu pięciu milionów złotych, które z budżetu państwa można by przeznaczyć na kolejny odcinek obwodnicy śródmiejskiej między ulicą Niemierzyńską a Mickiewicza. Zaoszczędzone w ten sposób pieniądze w kasie miejskiej chcieliby, by zostały przeznaczone na modernizację innej ulicy.
Wtedy te dwadzieścia, dwadzieścia parę milionów pozwoli nam dokonać bardzo ważnej inwestycji, która czeka w Szczecinie już za długo. Pan, Państwo wiecie, że jest, jest teraz już y, przebudowa Autostrady Poznańskiej przygotowany w tym projekcie na dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwudziesty piąty etap, tak? A ciągle pozostajemy między niewykonanym, y, niewykonanym etapem trzecim, tak? Który, który znajduje się między, tak już wizualnie między mostem Gryfitów a mostem, mostem Pomorzan, które są jakby wąskim takim gardłem, ale wykonane były w, pier-, w pierwszym etapie.
Modernizacja polegałaby na systemie dwa plus jeden. Pomiędzy mostem Gryfitów a Pomorzan powstałby trzeci pas ruchu. Jest to nowe rozwiązanie, jednak funkcjonujące z powodzeniem w krajach skandynawskich. Zdaniem Prawa i Sprawiedliwości wdrożenie tego rozwiązania rozwiąże problemy, które stwarza autostrada poznańska. Niska przepustowość, zły stan techniczny, a przede wszystkim niebezpieczeństwo dla kierujących.
Bo jest to ulica, nazywa się Autostrada Poznańska, ale jest to ulica, która w tej chwili jest ulicą jedną z bardziej niebezpiecznych. Tam w, to w obrębie miasta Szczecina można powiedzieć, że tam najwięcej dochodzi na największej ilości niebezpiecznych wypadków, bo tam ludzie w, tej, w tym nieoświetlonym rejonie jadą, tam wyprzedzają na takim łuku zakrętowym przed za Dziewokliczem i tam te, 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 te sytuacje wypadkowe naprawdę następują.
Ostatnie wypadki z autostrady poznańskiej pokazują, że poprawka do budżetu krajowego zgłoszona przez radnych może okazać się dobrą inicjatywą. Pomysł Prawa i Sprawiedliwości popiera cały klub PiS. Teraz trzeba przekonać tylko innych radnych.
Mamy nadzieję, że tym razem uda się naszym parlamentarzystom tą drobną poprawkę do budżetu państwa wprowadzić. Liczymy na, liczymy na poparcie wszystkich parlamentarzystów, nie tylko szczecińskich, ale z naszego, z naszego regionu.
To nie są ogromne pieniądze, tak? Bo to...
Pan Artur Szałabawka mówił o przykładzie Gdańska, gdzie budowana jest już druga obwodnica. My, my tak naprawdę w Szczecinie i my, my mamy w Szczecinie potężny problem komunikacyjny i nadal nie mamy takiej jasnej perspektywy zakończenia obwodnicy śródmiejskiej.
I tunel pod Martwą Wisłą został zakończony.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już za pięć lat będziemy jeździć po zmodernizowanej autostradzie poznańskiej. Prawo i Sprawiedliwość uważa, że dzięki temu pomysłowi uda się rozwiązać część problemów związanych z transportem w naszym mieście.